Szanowni Państwo, drodzy pacjenci i przyjaciele Extra-dentu, z największą przyjemnością jak co niedzielę witam Państwa podczas naszego kolejnego odcinka podróży stomatologicznych. Ostatnio, jak Państwo, mam nadzieję, pamiętacie, mówiliśmy o chorobach błony śluzowej jamy ustnej, czyli o tym wspaniałym tworze wyściełającym naszą jamę ustną, jakim jest nabłonek wielowarstwowy płaski. No i dzisiaj, zgodnie z zapowiedzią zresztą ostatnio, będę kontynuował ten wątek i mówił o języku i o chorobach języka. Chorobach języka, bo okazuje się, że ta jama ustna i w związku z tym i język, i błona śluzowa, czyli to, co pokrywa język, no są doskonałym jak to wskaźnikiem stanu zdrowia organizmu. No a oczywiście samo w sobie język może niestety mieć wiele różnych, w cudzysłowie, ciekawych zmian, czy no tak, zmian, które będą jasno mówiły nam o tym, że jest to stan nieprawidłowy. I na przykład zacznijmy od tych kwestii morfologicznych, czyli od budowy. No, wyróżniamy na pewno język przerośnięty, czyli język olbrzymi. I jest to o tyle schorzenie, o ile on się nie mieści w jamie ustnej i na jego boku powstają impresje, czyli odciski zębów trzonowych, przedtrzonowych, czyli pozostałej grupy zębów. I to świadczy, najczęściej występuje on w zespole Downa lub też w akromegalii, czyli no niewątpliwie albo w trisomii, albo w zaburzeniach hormonalnych powodujących przerosty w ogóle tkanek, kości itd., itd. Jeszcze w kilku innych schorzeniach również, no ale to są te główne, najbardziej spektakularne. Następnie możemy powiedzieć o tak zwanym języku geograficznym. To jest dosyć ciekawa sprawa i rzeczywiście w naszej praktyce zawodowej wcale nie tak rzadko spotykany język geograficzny jest. Nazwa jest ładna i właściwie sam język też dosyć ciekawie wygląda, bo oglądając go widzimy wzory, kształty przypominające kontynenty czy kraje znane nam z mapy. To znaczy trudno jest oczywiście określić, czy to jest <laughs> jaki to jest dany kraj. Natomiast są to takie, powiedziałbym, dosyć geograficzne wzory. W środku gładkie lub zaczerwienione, na zewnątrz z białawą, dającą się dosyć wyraźnie odróżnić otoczką. I jest to taki rodzaj schorzenia, czy takiej cechy języka, z którą zazwyczaj nic się nie robi, o ile nie powoduje specjalnej dolegliwości i nie wiąże się z, a często wiąże się z niedoborami witaminowymi, zwłaszcza z grupy B, kwasu foliowego lub też żelaza, ale jeśli nie powoduje żadnej dolegliwości, to właściwie odpowiednia higiena jamy ustnej, ograniczenie stresu, wykluczenie rzeczy drażniących, mamy tu na myśli alkohol, tytoń, inne używki i oczywiście wykluczenia, ale to zawsze w każdym przypadku jakiś czy korekty po prostu protez, jeśli są, czy nierówności zębów, czy leczenie ubytków próchnicowych, no to pewien standard, który zawsze się robi w każdej właściwie sytuacji w jamie ustnej, ale tutaj no, mówimy o języku geograficznym teraz. Może być język pobrużdżony, to dosyć też często spotykany język. Przez często nie posługuję się tutaj w tej chwili żadną statystyką, proszę wybaczyć, mogę to sprawdzić i w komentarzu napiszę. Natomiast z tych rzadkich chorób widocznych na języku, to język pobrużdżony będzie stosunkowo częsty i będzie on często szedł w parze z językiem geograficznym. To znaczy będziemy widzieli na powierzchni języka, oprócz tych kształtów geograficznych, głębokie bruzdy, rozdziały, nierówności dające się w pewnym sensie w badaniu palpacyjnym czy dotykowym rozdzielić. Nazwałbym je również jako bruzdy lub pęknięcia. No, nazywa się to język pobrużdżony. Również właściwie leczenie jest czysto objawowe, jeśli powoduje jakieś dolegliwości, oczyszczanie, preparaty witaminowe i odpowiednia kontrola stanu jamy ustnej. Najczęściej nie stwierdza się tutaj jakiejś transformacji nabłonka w coś gorszego, czyli mówimy tutaj o zmianach onkologicznych. Dalej mamy język romboidalny. Również stosunkowo z tych rzadkich sytuacji w jamie ustnej stosunkowo często przez nas stwierdzany. Jest to, charakteryzuje się tym, że w części centralnej występuje stosunkowo głęboka bruzda, takie wygórowanie i zarazem bruzda z wewnętrznym gładkim nabłonkiem. Znowu, podobnie jak w poprzednich przypadkach, nie będę tego powtarzał, podobne jakby obserwacja, podobne zachowanie, dbanie o higienę, kontrolę. Częstą sprawą również w jamie ustnej może być z powodu awitaminozy, w szczególności mówimy tutaj o witaminie B12 i kwasie foliowym, a także zaburzeniach gospodarki, powiedziałbym, żelazowej, zarówno w podaży samego żelaza, jakby jego roznoszeniu, przyswajaniu i roznoszeniu po organizmie, język gładki.
Przyswajanie.
Rzeczywiście ten język będzie zazwyczaj żywo-czerwony lub blado-czerwony, bladawy, bardzo gładki. Właściwie będzie charakteryzował się zanikiem brodawek nitkowatych, w związku z tym będzie on wydawał się nam gładki, niedokrwiony lub w sytuacjach podrażnienia, zapalenia przekrwiony. No tutaj jak zawsze, czy w dermatologii, czy w chorobach błony śluzowej jamy ustnej, no to różnicowanie jest dosyć trudne i wiele jednostek chorobowych może być do siebie dosyć podobnych i tylko już duże doświadczenie oraz dodatkowe badania, czy to wynikające z biopsji, czy wynikające z innych dodatkowych badań mogą to wykluczyć, ale tym się on z grubsza mówiąc przy zaburzeniach dostępu i wchłaniania żelaza charakteryzuje. Czyli jest bardzo gładki.
Panie doktorze, mam takie pytanie, bo tych dolegliwości związanych z językiem okazuje się, że może być sporo, ale no my jako laicy, jako pacjenci, no jakby nie jesteśmy w stanie wielu rzeczy zauważyć.
Bardzo.
Oczywiście pewnie jakieś nadżerki, jakieś afty w jamie ustnej, czy jakieś uszkodzenia języka jesteśmy w stanie zauważyć.
Tak.
Ale wiele rzeczy po prostu, no mówimy, tak jest i to nie wzbudza naszego podejrzenia, że jest to coś niewłaściwego do momentu, kiedy nie zobaczy tego stomatolog. A proszę powiedzieć, czy są takie rzeczy, które powinny wzbudzać nasz niepokój, nasze wątpliwości co do naszego stanu zdrowia, jeżeli chodzi o język?
To jest bardzo zasadne pytanie. Ja rozumiem, bo się rozgadałem, popłynąłem tutaj opisując różnego rodzaju zmiany na języku. Właściwie możemy przyjąć jedną nadrzędną zasadę, że jeśli w naszej jamie ustnej, czy możemy ją uogólnić, w innej części naszego ciała, pojawiają się w sposób dający się stosunkowo łatwo zauważyć pewne zmiany, rzeczy atypowe, tak, te, które wcześniej nie było.
Rzeczy atypowe jakieś.
Nie mówimy tutaj o przygryzieniu się w język, bo co się zdarza, prawda? Ale mówimy o czymś, co pojawia się, czego wcześniej nie było, wydaje nam się dziwne, nienormalne, nie musi powodować stale szczególnie jakichś wyjątkowych objawów.
Otóż to, otóż to.
Może być lekko wygórowane, może być lekko zaczerwienione, może mieć jakiś dziwny, wydający nam się, nie wiem, opalizować albo połyskiwać w świetle kolor, może być jakiś pęcherzyk, może być oczywiście bolesne, może być czymś, co ma tarczkę przypominającą strupek, nie wiem, na zdartym kolanie i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Czy będziemy mówili o jakimś owrzodzeniu, może być czymś, co ma, nazwijmy to białą główkę, wygórowanie, co może nam sugerować, tak już najszybciej mówiąc, zbieranie się jakiejś treści, która może być zakażona, wtedy będzie treść ropna i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Czyli jeśli występują takie zmiany, które możemy powiedzieć, że wcześniej ich nie było, a teraz się pojawiają i występują dłużej niż 2 tygodnie, już niezależnie czy one powodują dolegliwości, czy nie, no to to jest taki jasny dla nas sygnał, że powinniśmy z tym zgłosić się do naszego doktora, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Czy do lekarza rodzinnego, czy do stomatologa, no bo powiedzmy sobie szczerze, że jeśli chodzi o ten zakres jamy ustnej, gardła, zatok pobocznych nosa i tak dalej, i tak dalej, to jakby pierwszym lekarzem, o którym myślimy, pewnie jest stomatolog.
Mhm. Mhm. Mhm.
Drugim pewnie będzie laryngolog, w dalszej kolejności pewnie, nie wiem, lekarz rodzinny czy internista.
Mhm. Mhm.
Czyli po prostu powinniśmy wówczas zgłosić się, nie panikować, nie martwić się na zapas, zgłosić do naszego lekarza stomatologa. Może tak szczęśliwie się trafić, że czekając na tą wizytę i upływają kolejne dni, ta zmiana samoistnie Minie i już nie wróci i wówczas możemy tylko o niej powiedzieć lub możemy zrobić jej zdjęcie, bo w dzisiejszych czasach, kiedy mamy smartfony, możemy stosunkowo łatwo zdjęcie, zwłaszcza języka, zrobić, tak?
Mhm. Mhm, mhm. Mhm.
Już gdzieś tam, nie wiem, na łuku podniebiennym będzie trudno takie zdjęcie dobrze wykonać, ale na języku jest to stosunkowo proste, więc warto to udokumentować.
Mhm, mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast no, taka wizyta no, pozwoli wykluczyć to, czego się chyba najbardziej będziemy bali w każdym przypadku i w szczególności też w jamie ustnej, to oczywiście raka płaskonabłonkowego, czyli tego cholernika, który stosunkowo oczywiście rzadko, ale jednakże występuje w jamie ustnej i powoduje, Państwo się domyślacie, no bardzo poważne konsekwencje, spustoszenie, tak?
Mhm, mhm.
No leczenie jego, jeśli mówimy o stanie zaawansowanym, kiedy mówimy już o przerzutach na węzeł chłonny i tak dalej, no jest radykalne, jest trudne, powoduje szereg różnych komplikacji i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Nie mówię tego, żeby straszyć, tylko jak zawsze w każdym naszym odcinku gdzieś pada słowo profilaktyka, więc odpowiednio staram się zaakcentować.
Laktyka.
Profilaktyka jest niezwykle ważna i to zauważenie tej zmiany w naszej jamie ustnej, która trwa i wydaje się nam być dziwna, inna niż wcześniej, jest niezwykle ważne. Oczywiście to nie oznacza, że mamy tą jamę ustną codziennie bardzo szczegółowo oglądać, bo możemy popaść w kolejną skrajność, tak?
Mhm, mhm.
Ale myślę, że wyznaczenie sobie w kalendarzu jednego, że tak powiem, dnia w miesiącu i spojrzenie dokładnie tego dnia i odnotowanie, że bez zmian nie widzimy czegoś, co było wcześniej, pozwoli nam jakby taką różnicę dostrzec, tak? Bo patrząc codziennie, no nie będziemy tego pewnie widzieli.
Mhm.
Szereg chorób i wieku dziecięcego, i wieku dorosłego będzie miało jakby swoje odzwierciedlenie w jamie ustnej, na błonie śluzowej policzków i dziąsłach i na języku. No, takim klasycznym przykładem będzie płonica, czyli szkarlatyna, gdzie będą występowały wybroczyny, wybroczyny i takie zaczerwienienia.
Mhm.
No to już oczywiście leczenie podstawowe, ogólne pozwoli rozwiązać ten problem. Niedobory mówiliśmy, kandydoza jamy ustnej, no to również na języku.
Mhm, mhm.
Łatwo ją samemu sobie zdiagnozować, jeśli widzimy białawe, lekko wygórowane zmiany, potrzemy je, zejdzie coś białego, zostanie żywo czerwone pod spodem, to możemy powiedzieć prawie z całą pewnością, że jest to Candida albicans, czyli bardzo, że tak powiem, rozpowszechniony grzybek w naszych ciałach i w jamie ustnej w szczególności. Jego stosunkowo łatwo można wyleczyć, no ale jego jakby nieleczenie z kolei będzie powodowało dalszą tam degradację śluzówki i jakieś kłopoty, a poza tym będą to wrota wejścia jakichś innych paskudztw do naszego organizmu, więc nie pozwólmy na to.
Mhm, mhm. Mhm.
Z pewnością jest kilka jeszcze innych rzeczy, o których teraz nie powiedziałem.
Mhm.
Tak myślę.
Możemy kontynuować ten temat w następnych odcinkach, gdyż język no to jest po prostu cała historia wszelakich chorób, jakie tylko mogą występować.
Tak. Język włochaty.
Zwłaszcza, o, brzmi okropnie.
Język włochaty. To tak brzmi okropnie, wygląda niedużo lepiej. No nie mylmy, to nie jest oczywiście jakaś czupryna na języku, ale to jest przerost po prostu brodawek nitkowatych i grzybkowatych pewnie też w dalszej części, w trzonie języka i wówczas rzeczywiście, ale nitkowate w szczególności się wydłużają, przypominają troszeczkę, no jakby tak włosy są cienkie, długie, a w dodatku łatwo ulegają, powiedzmy, przybrudzeniu, czyli będą przyjmowały kolor zazwyczaj ciemno, szaro, brązowo, brunatno, żółty, <laughs> czyli nieprzyjemny.
Brunet na języku.
Tak, czyli nieprzyjemny kolor jak na jamę ustną i na język. No i tu znów działania są raczej proste, higieniczne, badające oczywiście ogólny stan organizmu i mówiące o tym, czy tam wszystkie minerały, mikroelementy i witaminy są w porządku.
Mhm. Mhm.
To tak bardzo skracając oczywiście, bo to jest cały dział medycyny i cały dział stomatologii, jak choroby błony śluzowej, jamy ustnej i periodontologia, to są te działy, które w szczególności się jakby zajmują tym, o czym teraz powiedzieliśmy.
Mhm.
I bardzo ważną rzeczą jest, na sam koniec powiem, a to bo dobrze było, żeby to gdzieś nie umknęło, to jest tak zwana glossodynia.
Mhm.
Przedziwna nazwa. Po angielsku brzmi ona burning mouth syndrome, co oznacza, że po prostu objaw palenia w paszczy, że tak powiem. Czyli rzeczywiście język jest, wydaje się płonąć, albo wydaje się co najmniej, że piecze, szczypie i swędzi.
Aha.
Rzeczywiście trudne do obiektywnego zdiagnozowania, ponieważ to pacjent, opiera się to wszystko na tym, co pacjent nam w badaniu podmiotowym powie na ten temat i opisze dokładnie. No i znów to może być objaw kilku różnych rzeczy. Nie jest to w żadnym stopniu choroba, znaczy nie chciałbym jej bagatelizować, nie jest to coś poważnego, natomiast jej leczenie też jest bardzo niespecyficzne, czyli nie ma jakiegoś konkretnego leku, który pozwoli to wyleczyć. To znów jest cały panel badań, który pozwala sprawdzić, jak ten nasz organizm działa i jak te wszystkie naczynia połączone ze sobą funkcjonują.
Mhm.
Także tak, pani redaktor powiedziała, język, błona śluzowa, mnóstwo informacji. Trudno to zebrać jakby w jedno, jak to się mówi, syntetyczne jakieś kompendium, ale warto próbować i warto wierzyć, że nasi <laughs> stomatolodzy, czyli my, czyli również ja, potrafimy to jakoś sensownie zebrać w całości i pokierować naszego pacjenta.
No i w to wierzymy oczywiście.
I w to wierzymy i tak jest. Oczywiście jesteśmy do tego przygotowani, jesteśmy kształceni, no, że tak powiem, specjalne albumy, katalogi z chorobami błony śluzowej, sztuczna inteligencja i inne rzeczy pozwalają nam zebrać troszeczkę to co mówimy, że to są objawy i opisać i postawić diagnozę, bo tutaj postawienie diagnozy jest najważniejsze.
Mhm.
Dobrze, już nie gadam.
Mhm. <laughs>
Także serdecznie Państwa pozdrawiamy z pięknego jesiennego lasu bukowego, chociaż tutaj więcej widzę innych drzew teraz, łącznie z modrzewiami.
Piękna jesień.
Piękna jesień. Także życzymy miłej niedzieli. Ja dziękuję oczywiście jak zawsze Państwu za subskrypcję, za lajki, za komentarze, również te niemiłe. Także <laughs> to jest bardzo inspirujące i pobudzające. Zachęcam oczywiście do wspierania na Buy Coffee. I cóż, no do zobaczenia za tydzień. Będziemy mówili o języku i o tym, co widać na języku, ale w ujęciu medycyny chińskiej. Postaram się skontaktować z naszym dobrym kolegą z dalekich Chin i może nam coś o tym powie. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Serdecznie pozdrawiam, wszystkiego dobrego.